Cześć, jestem Bartek, a to kanał Dietetyczny Bartek. Dzisiaj dzień jedzenia. Pokażę Ci, jak w prosty i banalny sposób przygotować ze zwykłego masła masło klarowane. Także zapraszam Cię serdecznie, bo jedzie moc. Co potrzebujecie, żeby przygotować sobie takie masło? Masło akurat 3 kostki mieszczą się idealnie do tego pojemnika, więc masło, pojemnik, garnek, łyżka, no i trochę ognia, nie? Gaz albo palnik jakiś, nie? Także już zaczynamy. Dobra, masło sobie wrzucacie do garnka, trzeba je oczywiście rozpakować bez tego opakowania, nie? Po kolei, każde z tych trafia tu i trafia to od razu na palnik. Jedno. Pojemnik Wam będzie potrzebny później, łyżka będzie potrzebna zaraz. Dobra. Taki zapas masła starcza nam na kilka dni klarowanego, no czasami na tydzień. Możecie sobie kupić jasne masło, które jest gotowe w sklepie, natomiast jeżeli kupicie masło w promocji troszkę taniej, to po prostu wychodzi no was to taniej, nie? Dobra, garnek dajecie sobie na palnik, no i odpalacie gaz czy tam piec, zależy co tam macie. Tylko nie za mocno, żeby to się nie przypaliło. Najpierw to w całości no, musi się rozpuścić. Dobra, jak widzicie, to już nam się zrobiło. Znaczy rozpuściło się to masło, zrobiła się taka obrzydliwa piana i tą pianę bierzecie w ten sposób i ją po prostu ściągacie do jakiegoś naczynia, nie? To jest właśnie ten zbędny produkt, który usuwamy, żeby było fajne masło klarowane. Widzicie pod spodem? To co tu jest, to już jest właśnie masło klarowane. Można użyć sitka, ale no ja nie mam sitka, więc radzę sobie tak, w ten sposób.
Prosta sprawa, naprawdę. No jak to macie ściągnięte, jeszcze sobie to chwilę przytrzymcie, że tak powiem, na piecu. Ten tłuszcz jeszcze trochę się będzie tutaj wydzielał, a resztka go opadnie na dno i on się troszeczkę tak, trochę się tak zarumieni, że tak powiem, tak się przypali i to jest sposób, żeby nie tracić tego wspaniałego tłuszczu. Tej piany w zależności od producenta masła może być albo tak jak tu, albo cały kubek. Zależy. Tu akurat zawsze w tym maśle jest tego mniej. Nie wiem, czy to zależy od ilości, nie wiem, wody w maśle czy coś. A może ono nie ma wtedy 82%, tylko ma na przykład 70%, a reszta to jest właśnie to białe coś, nie? To białe coś, jak sobie odsączycie, to jest do wywalenia, nie? Chyba że macie pomysł, co z tym zrobić, a nie mam. Dobra, kochani, masło zaraz będzie gotowe, ale w międzyczasie taka ciekawostka. Lata temu, gdy byłem dzieckiem, pojawiła się informacja, czy to w mediach, czy w gazetach, że na podstawie badań, chyba amerykańskie to były badania, masło jest po prostu niezdrowe, szkodliwe, fuj, do dupy i w ogóle. Co ciekawe, w tym samym momencie w sklepach pojawiły się margaryny, tak? Jakieś tam miksy tłuszczów, które super z lodówki wyciągasz, są miękkie. Potem, po iluś tam latach, okazało się jednak, że nie, że masło jest super i jest zdrowe dla naszego organizmu. Ciekawostka jest taka, że badania, które potwierdzały, że masło jest niezdrowe, były finansowane przez firmy, które produkowały właśnie te pieprzone margaryny, jakieś tam miksy tłuszczów zwierzęcych z tłuszczami roślinnymi. Także sami widzicie, że świat to taki trochę jedzenia pieprzony Matrix. Dobra, masło, jak sami widzicie, troszeczkę też zmieniło barwę, tak troszkę się ściemniło, jest gotowe. Przelewamy do naczynia. Dobra, przelewamy sobie to do tego naczynia. Zrobię tak, żebyście jakoś to widzieli. Przelewacie sobie to delikatnie, o, w ten sposób. Warto troszkę dłużej to masło podtrzymać, bo widzicie to, co na dole jest. Delikatnie się przypaliło, ale to nic, ale normalnie, gdybyście to podtrzymali krócej, to tutaj wszystko to by się zebrało tu, no i powiedzmy taka część była do wyrzucenia, a tak można całe to praktycznie wlać. Jest tu jeszcze kilka kawałeczków, ale to nic. Tego Cukru mlecznego, nie? No i z trzech macie taki słoiczek. Nie ważyłem tego, nie wiem, ile to waży. Teraz tak, co z tym? To musi ostygnąć. Zakręcacie sobie to, jak ostygnie oczywiście, i wstawiacie do lodówki. W lodówce masło przybierze formę stałą. To tyle na dzisiaj. Pozdrawiam Was serdecznie. Niech moc będzie z Wami. Pamiętajcie, że to jest jeden z najlepszych tłuszczy. Można oczywiście na tym smażyć, można dać do kawy kuloodpornej. Nie przypala się, jest świetny. Także pozdrawiam Was serdecznie. Niech moc będzie z Wami. Do zobaczenia wkrótce.